Yo, siemanko, z tej strony Filip, dzisiaj nagrywamy Murder Party i dzisiaj ze mną jest...
Franek! Jestem najlepszym jego kumplem. Nie, e, niedługo spróbuję zrobić mój kanał. Będzie się nazywał e, duże F i...
O ku... Fragra!
No tak, ale duże F. E, Okej, Filip.
Dobrze, ja na razie zginąłem.
Okej.
Ja już tutaj mam jakieś tam rzeczy.
Okay. E, poczekaj, Filip.
Dzisiaj zrobiłem sobie takiego skina i widzę, że trzeba odebrać pieniążki.
Filip, słuchajcie, ten gostek, który lata, ten gostek, który lata przy Filipie, to ja.
No właśnie.
A ta myszka, która jest na ramieniu, ja na, nazwam ją Franek Junior. Jakby coś, naglądam się youtuberów.
Dobrze, to, do, dobrze, tu. O, siedemdziesiąt pięć końców, dobrze jak. Ach, nie mogę nic kupić.
Zobaczę, co ja mam, mogę... Ja, e, ja e, mam e, taki o taser.
Franek jest słabym na razie jeszcze graczem.
No, bo gram to trzeci raz.
Ja już to długo grałem, już mam dziewiętnasty level.
Ale patrzcie, jaki ekstra komp. Ninja komp.
Ja też go mam. A ja mam jeszcze taki słaby pistolet, ale to jest już legendary. Ale to jest, ale to nie z kryształków.
Te Filip, e, Filip, to pytanie do ciebie i do widzów. Widzowie, jeżeli dobijecie e, jeden tysiąc łapek, e, bo, e, bo na razie Filip ma tylko trzy odcinki, to jest czwarty, e, e, bo zaczyna trochę. E, i, e, Fil, i, e, i ja jestem Hunter, Filip, a ty szeryf.
Ja jestem szeryfem oczywiście, bo ja lubię być szeryfem.
E, a ja jestem Hunter, a, e, a Hunter zabija, czy
Nie, Hunter y, buluje, pomaga, pomaga,
e, tym e, murderom?
pomaga.
Pomaga ludziom?
Ja jestem szeryfem i zabijam. Nie zabijam, czyli zabijam morderów.
Wiem. E,
Ach! Nie trafiłem, Franek, cię!
ludzie, e, dzi- e, jeżeli dobijecie tysiąc łapek w górę pod tym filmem, to nagramy odcinek z Crafting and e, z, e, z Crafting and Buildinga.
O nie! Zabiłem cię!
E, widzowie, jeżeli dobijecie pod tym filmem tysiąc, e, sub, tysiąc lajków, e, to, e, to nagramy odcinek z Crafting and Building, prawda, Filip?
Prawda. A zabiłem!
A Crafting and Building to tak, to taki jakby Minecraft.
Za, zabili mnie!
Okej.
Dobra, trzeba spektatować y, szeryfa.
A kto jest szeryfem?
No ten jest szeryfem, spektatuj go.
Dobra.
No dobra widzowie, musicie dobić, musicie zrobić, zalajkować, zasubskrybować, dzwoneczek, komentarz, proszę. Będziecie na bieżąco.
I, do, i dołącz się na mojej grupy do Robloxie, czyli yy, Filipki. To jest moja grupa, którą własną wymyśliłem.
E, Filip... Widzowie, teraz się mogę umówić tak z Filipem, że jeżeli dobijecie dwieście subów, to, to będzie, to wiecie co? To, to nagram, spróbujemy nagrać obaj jakąś piosenkę, prawda, Filip?
Tak, spróbujemy, spróbujemy.
Na dwieście subów.
Spróbujemy. Jak już będzie dwieście subów.
Siema. Ja łat...
Dobra, ja idę na opy.
Ja też.
O, ja szukuję grę.
Filip, ja lecę z tobą. Hop. Hop, hop.
O kurde, ślizgam się. Dobra, ja już wchodzę.
Przed chwilą, e, przed chwilą oglądaliśmy e, historię. Lu, ludzie, graliście w e, grę, która się nazywa, e, jak graliście w Poppy Playtime Chapter drugi, to, e, to e, właśnie oglądaliśmy przed chwilą e, tego e, historię P J'a Paga Pilara, czyli tego potwora z gry statuę, statuetki, czyli statuet.
Dobra, jestem hakerem. Yy, mogę się teleportować, ale muszę hakować.
Filip, jestem, ja e, jestem party.
Teleportuj! Szybko! Szybko!
A tak. Siema. Ten, ten, jesteś kochany, ten, ten, jesteś kochany. Ja na razie się nie będę.
To jest, to jest morder, to jest morder. Widzę, widziałem go za ścianą.
Czemu tu aż tyle szkieletów musi być?
Franek, ja hakuję jakby co. A, zabili mnie!
Mnie też, Filip.
Paty wygrali. Ty, Franek, wygrałeś.
O, brawo ja.
Franek wygrał.
Ludzie! Jeżeli, ludzie, jeżeli dobijecie y, sto subów, to robię swój kanał. Prawda, Filip?
Prawda. Franek, Franek musi zrobić swój kanał.
Bo inaczej Filip będzie płakał i tam, e, i tam jeżeli będziecie chcieli, e, to, e, to będzie też, e, to będzie też e, twarz mojego brata.
Nie.
E, ba- no, bardzo słodki jest, prawda, Filip?
Będzie pokazana twarz jego brata. Bardzo, bardzo.
N- nazywa się Stasio.
Dobra, już więcej nie mów o nim.
Okej, bo będą mnie... Jesteś szeryfem. A ja?
Jestem szeryfem.
Ja?
Jestem szeryfem i się ukrywam.
A ja kim jestem?
O, jesteś lupą, ze mną jesteś.
Dobra, jesteśmy razem.
E, te Filip, a jak mogę e, zobaczyć, kto jest morderem?
Ale musisz po prostu na niego kierować to.
No nie, ja kierowałem i zginąłem. Teraz będę spektatował Filipa na moim ultra laptopie. Spectate. No, no, no. No, no, no. Jest, spektatuję ciebie, Filip. O, Filip ma takiego fajnego... E, e, Filip, ustalmy, że ten pistolet e, to jest pistolet na strzałki, e, że jak, e, jak e, strzelisz jakiegoś chłopaka, to, to on od razu się zakochuje w najbliższej dziewczynie, okej, Filip?
Nie! Ach! Zginąłem!
Ludzie, ten...
Ja spektatuję mordera, gdzie <gasps> oni się razem hakują.
Ja na laptopie spektatuję. A
Przepraszam, przepraszam, że tak, y, że tak,
długo nie było, że on przeprasza, że...
nie, że y, jestem taki chory, trochę się przeziębiłem.
Okej, dobra. Mhm.
Mogę mieć zatkany nos, ale nie przejmujcie się tym.
Mhm.
Może wytrzymam.
No.
Nie, źle się teleportowałeś, kolego. Ale wygrali hakerzy.
Dobra. Filip.
Naprawdę.
Udaję, że jestem policjantem. Dziu, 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 dziu. Filip, robimy walkę udawaną.
No dobrze! Dogrzem cię!
O! Dziu, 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 dziu. O masz!
I teraz hakuję. Teleportacja.
Ludzie, my... Teleportacja.
Dobra, koniec tych wygłupów.
Dobra, Filip. Miło było cię poznać.
O kurde. O, ja też tam skaczę.
Dzięki, że się pomściłeś ze mną. O, ja ci nie powiem, kim jestem.
O, szeryf znowu. Morderem.
No, ale proszę, Filip, nie atakuj mnie.
Jak cię zaraz zabiję, bo ja chcę ciebie zabić. Aaa!
Hehe, boy.
Dobra, ciebie będę zabijać już zawsze.
Okej.
Ja, no jakby coś na, na ciebie nie patrzę.
Sorry, Filip.
O, dawaj! Zabijaj go! Zabijaj Franka!
Liczysz na mnie?
Jest! Zabił cię!
Jak ci zaraz?
Jest! Zabił cię!
Widzowie, y, proszę, nie mówcie tego nikomu, bo będziecie mieli przerypane.
Nie mów tak do widzów.
Okej, nie będziecie mieli y, przechlapane. Jak ci zaraz przypierdolę. W grze oczywiście. Filip.
Jeszcze tak ze trzy rundy najwyżej.
I koniec odcinka?
I kończymy. Tak.
Okej.
O kurde, morder zabił wszystkich.
Okay. Te Filip, a czy, czy potem zagramy na jakąś inną grę, zrobimy od razu nowy odcinek?
Morder kontra morder. Aaaa! O kurde.
Nie, bardziej nie.
Okej, to Filip. O, ja byłam. E, to Filip.
Ale, ale, w, ale co tydzień się pojawia odcinek już.
Okej, codziennie. Nawet, e, e, okej.
Co, co tydzień. Dobrze, jeszcze dwie rundy.
A, mnie, a powiedziałeś, że trzy.
Ale ta runda też się liczyła.
Ja nie wnikam.
O kurde.
O!
Nie, o kurde. Uff, ale chciałem...
Miło było cię poznać.
Aaaa, skoczyłem. Dzięki, że się poświęciłeś.
Powiedz mojej mamie, że ją kocham.
O, detektyw.
Jestem hunter.
Hunter, pomagasz detektyw...
Hunter.
De, morderowi.
Lubię zwykły.
O! Czułem go! Możesz mnie strzelać tą swoją strzałą.
A wszystkim prawie.
Nie strzelisz mnie. Odkryłem tajne przejście.
A ja mogę celować?
Zabił mnie!
Ja? A nie, nie ty.
Nie ty.
Nie ja.
On udaje, że jest dobry, ale tak naprawdę jest zły. Przecież tylko widać jego.
Ludzie, ja zmieniłem się z, y, y, z tego, z Huntera na y, detektywa.
Bo ty mnie. Lepiej jak zabiją... Jak zabiją yy, szeryfa, to go bierz. O kurde.
Kurczę.
Haker, gdzie szeryf?
Te Filip, przestań na chwilę spektatować. Żeby widzowie też to widzieli.
Co? Nie! Nie zabijaj mnie!
To chociaż cię skakuję.
Teleportacja!
Poczekaj. Piszę komendę na czacie. Ukośnik.
Koślnik noob.
Nie, ukośnik. Ban.
Fil.
Z dużej?
E, B, bez dużej. Fil. Nie! To samo mi się trafiło.
Ukośnik ban. Filip Kilerek jeden trzy dwa. Tutaj nie widać. No ale co tam napisam do... Filip, miło było cię poznać.
O, nie trafiłeś.
A nie, dobra, trafiłem. Ciekawy kim będę.
Jestem szeryfem.
O! Jestem pla... Jestem party, nie... Wiesz, że nie, wiesz, że nie możesz mnie zabić, bo wtedy ty się sam zabijesz? Bo jestem dobry tak na razie.
Okej, Filip. O, ja mam tasera.
O kurde, bać! O kurde, on jest morderem! Franek, zabijaj mordera! Zabijaj mordera! Mordera zastrzel!
Poczekaj, zobacz. Kto jest morderem?
Please! On jest tam!
Wchodzę na górę. Kto? Ten? O nie, zabił mnie.
Franek próbuje się, próbuje.
Filip, ja cię... Ludzie, nie będę spektatował Filipa.
Ech.
Filip, nie tańcz w miejscu.
Kurde, uciekaj.
A ludzie jakby coś...
Bądź tam!
E, ludzie jakby coś Filip sobie kupił e, taki, e, takie same chodzenie jak taki, e, taki youtuber Vito Minecraft.
A! Wito! Czy, no i chodzę tak, normalnie jak hol. Ty, ty, ty. I tak z pistol, tak idzie z pistoletem.
Poczekaj, a?
O kurde.
No.
Znowu on wygrał. Co za, co za normalny jakiś. Jeszcze.
Możesz na chwilę stanąć? Poczekaj.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty.
Głośnik.
Dobra.
Głośnik ban!
Jeszcze jedna, jeszcze jedna runda i kończymy ten odcinek. Pamiętajcie o lajka i subika i dzwoneczek.
Okej. To prawda, nawet mój...
I komentarz.
Ludzie! Nawet mój brat o to prosi, a, a ja się mszczę. Do widzenia wszyscy!
O, za późno. Za późno.
Za późno, ciekawy kim będę. Marder.
Ja też morder.
Osiema Filip.
Jesteśmy morderami.
Trzymamy się przy sobie. Wyciągaj knajfa, atak.
Ha. Wyciągamy snajpa i idziemy. Zabity.
O, tu jakaś spluwa. Ale ty poczekaj, gdzie jest szeryf?
Spoko! Ja spróbuję go zabić.
Spoko, ale nikt... E, zapytaj się o mnie coś, Filip.
A! Spoko, ale nikt nie pytał. Kurde, ty jeden!
E, ty Filip, zapytaj się, gdzie jestem. Filip, zapytaj się mnie, gdzie jestem.
A! Sp A, Franek, nie mogę!
Ty ja zabiłem kogoś.
Atakuje mnie!
Te Filip, zapytaj mnie.
A!
E...
Zabi zabili mnie! Nie pomagasz mi, Franek.
Okej, sorry, Filip.
On jest morderem! Skacz!
Nie możesz łapać, nie możesz.
Dowie... E, Filip, zapytaj się mnie, gdzie jestem.
Franek, lepiej go, lepiej atakuj, a nie nasz, nie mów.
Dobra.
Spadnij na dół. Ja zginąłem. Zbierz te pieniążki.
E, dowiesz się w swoim... Dowiesz się w swoim czasie.
S- są dwa mordery. Musisz zabić tego mordera innego. Na koniec starcie. O, widzi... Wiesz, że, mo- wiesz, że można strzelać nożem?
Sorry, Filip, a... O, wi- E, ludzie, ale i tak brawo dla mnie, bo to mój pierwszy raz. A ja teraz będę hakował Filipa.
Dobrze. Kończymy odcinek. Pa widzowie, pamiętajcie o lajku i subskrypcji.
Do... Pa!
Pa!
Pa!